Witam w kolejnym filmiku. Przypominam, opcja pełny ekran. Przychodzę z krótkim omówieniem, jeżeli chodzi o markę Somens. Jest to marka hiszpańska, nie ma dużo zapachów w swojej ofercie. Ja styczność, wydaje mi się, że <laughs> można powiedzieć, że mam dużą, dlatego że poznałam wszystkie zapachy. To znaczy bliżej bądź dalej, że tak powiem. Jeżeli chodzi o te najnowsze, czyli Onice i Capriccio, Onice są dla mnie zbyt męskawe, Capriccio dla miłośników takich klimatów jak Kayal Lamar, czy też później poznany Orens Kalis. Jeżeli chodzi o wcześniejsze zapachy, to mam dekant. Jeszcze aż tak porządnie nie testowałam, natomiast przed dekantem miałam też próbkę Areny. To jest taka róża, trochę arabska, trochę ciężka, ale jednak mimo wszystko trochę inna. Europejskość w tym zapachu też jest. Dobre parametry, dlatego zdecydowałam się, bo fajna była okazja, że jednak sprawdzę większą ilość, nie tylko próbkową. Mam flakon ich świeżego, herbacianego zapachu Aria. Muszę powiedzieć, że przepiękny na wiosnę, a bardziej nawet na lato. <clears throat> Mam też flakon Jade i mam też flakon Sedy z Agrestem. Jeżeli chodzi o Jade, to jest bardzo urokliwy, taki dziewczęco-kobiecy, kwiatowy, świeży, taki bym powiedziała bezpieczny, ładny. Coś mi te włosy dzisiaj irytują. Takie chyba dam na bok, zaplączę, będzie lepiej. Natomiast o Sedzie będzie osobny filmik. Aktualnie jest to dosyć nowy nabytek. To jest ostatni poznany przeze mnie, jeżeli chodzi o tą pierwszą czwórkę, dlatego że Onice oraz Capriccio to są dwa najnowsze zapachy. Także o tym zagreście będzie osobne omówienie, także zapraszam serdecznie.